Hej, witam was serdecznie, z tej strony Kula. Witam was w następnym odcinku, tym razem z serii World of Tanks. W tym odcinku chciałbym wam przedstawić kody zaproszeniowe dla początkujących graczy. Mianowicie mam kilka kodzików właśnie do rozdania. Są to kodziki zaproszeniowe, tylko dla nowych graczy. I co mamy w tych kodach? Mamy 3 dni konta premium plus 1000 zł, czyli taki standardowy kodzik dla każdego gracza, który zaczyna swoją przygodę z czołgami, prawda? Ogólnie wiadomo, musimy wejść na World of Tanks EU. Tutaj mamy stronę taką akurat z tymi kodami zaproszeniowymi i dla tych początkujących graczy. Musimy przejść na stronę World of Tanks EU Invite. Przerzuci nas właśnie w to miejsce, gdzie jestem teraz. No i ogólnie jest tutaj instrukcja, która nas poprowadzi dalej do wygenerowania tego kodu, żeby zacząć z jakimiś tam środkami, które nam wspomogą naszą grę na samym początku, prawda? O, jest, musimy, no, instrukcja jest, nie będę jej czytał, wiadomo. Może pokażę kodzik teraz dla wszystkich. S9G6VC YA93YE. Kod bonusowy dla początkujących graczy. 3 dni premium, 1000 zł. No tak. Ok, co więcej. To był jeden z moich kodów. Mam bodajże jeszcze 3 takie kodziki. Dwa takie same, które mają po jeden dni, po 1000 zł plus 3 dni premium. A trzeci, czwarty, czyli mój ostatni kodzik jest troszeczkę lepszy. I to będzie spora niespodzianka dla użytkownika, który będzie właśnie sobie tworzył to konto. O, no i oczywiście chciałbym, żebyście mi napisali w komentarzach, czy ten kodzik bonusowy dalej jest aktywny, bo jeżeli jest nieaktywny, no to po prostu nie będę robił już kolejnych odcinków z następnymi kodami, prawda? Okej, no to tyle. W takim razie żegnam się z wami do następnego razu. Cześć, hej.